Siemka, dzisiaj będzie opis kameleona jemeńskiego. Ja posiadam aktualnie jednego samca, nie wiem, niecały rok go mam. Kupiłem go na giełdzie za śmieszne pieniądze. No, jest bardzo ładny. Mi się tam podoba. No to tak, zaczniemy od występowania, tak? Występuje w Afryce i na Madagaskarze. No teraz może zacznijmy od wyglądu. No to wygląd tak. Przeważa kolor zielony. Zresztą jak widać, chyba mam nadzieję. <clears throat> Tak. Są akcenty koloru niebieskiego, żółci. Na ogonie najbardziej, tutaj na brzuchu ma w sumie i przy głowie też takie paski. Może na filmiku nie będzie widać, bo to jednak jest słaba kamera, tak? <clears throat> No. Ma takie brązowe plamki też. Różne odcienie w sumie tego brązu. Samica jest generalnie mniej kolorowa niż samiec. Samce jeszcze bardziej są kolorowe no wtedy, kiedy dojdzie do, nie do kopulacji, tylko wtedy, kiedy no, ma być, tak? Nie wiem, o co chodzi. Samica jest bardziej szara. Samice dorastają do 35 cm. Samce są większe, dużo, bo do 60 cm nawet. Samce i samice żyją tak w dobrych warunkach do 7 lat. Tak, to teraz klimat, no to wiadomo, tropikalny. W dniu temperatura od 25 do 27 stopni Celsjusza, w nocy od 20 do 24. Tak, wilgotność w terrarium, no to tak z 70% wilgotności trzeba było najlepiej. No to terrarium, nie? Kamyki, kameleony ogólnie potrzebują sporo miejsca w terrarium. Wysokości i szerokości. Znaczy szerokości, długości. Szerokość i długość to najważniejsze atuty w terrarium. Terrarium docelowe do jednego osobnika, no to 100 cm długości, 60 cm szerokości i 100 cm wysokości. Tak. No to Co by tu jeszcze? Dobra, to może później mi się przypomni. Oświetlenie i ogrzewanie. No to tak. Zacznijmy od tego, że kameleon jest aktywny cały dzień. Najlepiej, żeby terrarium było oświetlane i ogrzewane zarazem. No tak, oświetlane od 8 do 12, no tak. Od 8 do 12, czekaj, chwila. Od 8 tak do... Od 8 rana do 8 wieczora. Tak. Żeby od 8 do 12 godzin było, tak świecone. Ogrzewanie, no to żarówki. No zwyczajna żarówka może być, nie? I żarówka UVB, ona nie daje ciepła, ale daje te UVB, które jest potrzebne dla rozwoju kameleonów, tak? Zastępuje słońce po prostu. Bo słońce też przesyła te UVB. <clears throat> Podłoże. No to wyroby kokosowe z kokosa, torf, no i ewentualnie te ręczniki papierowe, tak? Lecz moim zdaniem ręczniki tak nie trzymają tej wilgotności. Chwila. Przerwano mi nagranie, ale mniejsza. Dobra. To wróćmy jeszcze może do tego wyglądu. Jemeńskie mają tu takie kaptury, że tak powiem, na głowie. To jest właśnie charakterystyczne dla nich. Samce poznać między innymi na kolczatki, kolczuga, coś tak, nie kolczuga. No takie z tyłu, jak mają ci kowboje takie te na butach, to tak samo na to się mówi. I kameleony mają tutaj na tylnych łapach tu takie właśnie. I potem samca najlepiej właśnie rozpoznać, że mają tu takie kolczugi, czy jak się to tam nazywa. Nie. I to by byłoby na tyle. Bo nie wiem, o rozmnożeniu to tam na razie nie będę nic mówić. No rosną trochę wolno, jak na razie, bo mam go rok i niecały rok. Kupiłem go jeszcze jak był malutki strasznie. Urósł dość sporo w sumie. Jest dużo większy. O, tak może powiem. Bardzo mi się podoba. I to, że jest aktywny, a nie tak jak na przykład moja agama brodata zamula, siedzi i zamula cały dzień <laughs> praktycznie.
Tak samo ptaszniki. Siedzą cały dzień i nic nie robią. W nocy praktycznie tak samo. Dobra, to dziękuję za uwagę. Łapkujcie, subskrybujcie. Dzięki za uwagę. No, siemka. Zapomniałem dodać właśnie o karmówce i o ogólnie o witaminach. Dobra, już nie będziemy tutaj męczyć kameleona. Chwila, może spróbuję dać trochę wyżej. Okej. Tak, karmimy. No najlepiej jakieś takie małe wylęk świerszczy, karaczany, no mączniki, ale to tak nie za bardzo polecam, nie polecam. Szarańcze, tak? Mówiłem? Nie wiem. Ja aktualnie karmię świerszczami. No i tak, witaminy, no to witaminy w prochu, tak? Wapno. Chyba tyle. Co takie, no witaminy w prochu, no niekoniecznie mogą być takie, one z miodem są takie wymieszane ogólnie, takie płynne. <clears throat> Co by tu jeszcze dodać? Aha, no to terrarium musi być urządzone tak, żeby było, no tak, wysokie musi być i jak najwięcej takich roślin, bo to jest nadrzewny, tak? On bardzo mało przesiaduje na ziemi. Jakieś korzenie, kory, dużo liści, krzaków takich. W terrarium musi się znajdować też woda, najlepiej to taki wodospad. On sobie właśnie przychodzi i później zlizuje, znaczy liże. No. Nie wiem, co by tu jeszcze powiedzieć. No to byłoby na tyle. Także dzięki jeszcze raz za uwagę. Siemka.